Rondo Praw Kobiet w Chorzowie uważamy za otwarte.
Za otwarte! Tak jest.
Otwieramy. Otwieramy rondo, brawo!
Brawo!
Brawo kobiet! Brawa kobiet! Brawa kobiet!
Rondo Praw Kobiet, czyli symboliczne upamiętnienie walki kobiet minionej i walki, która trwa o naszą równość, o nasze prawa, o nasze prawo do działalności społecznej, do takiej samej płacy, taką samą pracę, do praw reprodukcyjnych. Upamiętnienie naszych przodkiń, które o nas walczyły, i upamiętnienie walki, którą my teraz toczymy dla naszych potomek.
Tak pomyślałam sobie, że w Chorzowie nie mamy praw, ronda praw kobiet. Chorzowianie byli za tym, żeby to rondo było. Zresztą dzisiaj nawet komentarze są fajne na, na Facebooku, że brawo, brawo, brawo.
Jest to pewna forma uszanowania, dowartościowania właśnie wszystkich kobiet, które e, ciągle jeszcze nie są, bym powiedział, równouprawnione. Zarobki kobiet są niższe od zarobków mężczyzn. Wiemy również, że jest ich ciągle mniej e, zarówno w sferze publicznej, jak i zawodowej. Ale to dzisiejsze spotkanie, ten, ten, ta, ten event właśnie pokazuje, że kobiety potrafią się zmobilizować i potrafią również e, o swoje prawa powalczyć i, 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 i jakby powodują, że wszyscy o nich pamiętamy i myślimy.
Tak się właśnie z tego powodu cieszę, że za, zaznaczyłam, że kobiety są też w Chorzowie, które o sobie myślą i które coś żądają i które coś chcą zrobić dla tego miasta. I to jest najważniejsze.
Przejeżdżając chociażby samochodem przez to rondo, na pewno taka myśl nam przyjdzie do głowy, żeby swoją postawą, swoim zachowaniem jednak respektować te prawa, które im się należą.
Prawa kobiet! Prawa kobiet! Prawa kobiet! Prawa kobiet! Prawa kobiet!